Witajcie, w dzisiejszej recenzji powracamy do tematyki Transformers i mojego ukochanego Beast Wars. Jakkolwiek postacie z tej serii zyskały ostatnio nowe życie z uwagi na linię Kingdom, to wciąż jest tam sporo bohaterów, którzy nie mają żadnych odświeżonych figurek i przynajmniej póki co nie zapowiada się na to, żeby takowe fiksy powstały. Jeśli więc chce się mieć jakąś reprezentację któregoś z tych bohaterów, pozostają figurki sprzed 20 lat, tak jak w wypadku dzisiejszego obiektu recenzji. Zobaczmy, jak zabawka z oryginalnego Beast Wars znosi dzisiaj próbę czasu. Przed wami Beast Wars Fuzors Silverbolt, w polskiej wersji językowej tłumaczony dosłownie na Srebrny Grom. Najbardziej rycerski ze wszystkich Maksimali, ucieleśnienie cnót, szlachetności, honoru oraz dobra wszelakiego. Choć czasami ciągnący się za nim niczym puszki za autem nowożeńców rycerski etos doskwierał jego kompanom, to Silverbolt zawsze był lojalny wobec Optimusa Primala i reszty Maksimali. Jego jedyną słabością była Blackarachnia, z którą nawiązał więź z czasem przeradzającą się w uczucie. Wiadomo, rycerz musiał posiadać damę swego serca, a że ta dama nie należała do łagodnych i ugodowych, dodawało to temu związkowi pikanterii. Jak wiele innych postaci, bohater przeszedł całkowity redesign w sequelu Beast Wars, Beast Machines, aczkolwiek jego iskra spędziła większość czasu w ciele jednego z generałów Wehikonów, Jetstorma. Prezentowana figurka to jedyny kawałek plastiku przedstawiający Beast Wars Silverbolta, nie licząc jednego wydanego trochę później rekoloru. No istnieje co prawda także interpretacja z Beast Machines, ale z nią jest trochę jak z Fight Clubem, nie rozmawiamy o niej. Oryginalny Silverbolt został wydany w 1999 roku w ówczesnej klasie Deluxe i pod linii Fuzors, Transformerów, które na skutek błędu oprogramowania kapsuły z protoformą zeskanowały dwa tryby bestii, łącząc je w osobliwe chimery typu rekin połączony z tygrysem, orka z niedźwiedziem i tym podobne. W wypadku Silverbolta tryb bestii to uskrzydlony wilk, posiadający dodatkowo szpony drapieżnego ptaka, czyli tak jakby gryf, tylko trochę na odwrót. W porównaniu do wielu innych fuzorów ten tryb bestii jest wręcz prawie że normalny, no pewnie odnalazłby się gdzieś jako zwierzę heraldyczne. Głowa wilka została bardzo ładnie wykonana, przez te ponad 20 lat od wydania rzeźba nie postarzała się jakoś strasznie. Wilk ma uszy położone po sobie, żółte ślepia bez źrenic, trochę ciemniejszego futra na pysku i wyszczerzone zęby. Bardzo ładnie to wszystko wygląda, jedyne co psuje estetykę to ta nieszczęsna dziura na śrubę z prawej strony pyska. Niestety jest pewna liczba transformujących się figurek oszpecanych tak nawet w dzisiejszych czasach. Studio Series 86 Grimlock, patrzę na ciebie. Łeb jest całkowicie nieruchomy, żadnego zawiasu, żadnego obrotu, nic, nul, nie można nawet otworzyć pyska, no mówi się trudno. Silverbolt ma pokaźną rozpiętość skrzydeł, to one najbardziej powiększają tę figurkę optycznie, ponieważ jest hybrydą dwóch stworzeń, mamy tu zarówno szczegółową fakturę futra na korpusie, jak i pięknie wyrzeźbione pióra podmalowane na końcach na czarno i tak jakby miedzianie. Wygląda to naprawdę zacnie. Z rozpostartymi skrzydłami Silverbolt to prawdziwy król przestworzy.
Nie są to jakoś bardzo pozowalne skrzydełka, nie da się ich złożyć jakoś bardziej wzdłuż ciała, mają jedynie zawias pozwalający na ruch w górę i w dół, więc jakieś tam latanie flap, flap, flap można uskutecznić, aczkolwiek staw ten jest tak skonstruowany, że stawia pewien opór, gdy skrzydła ustawia się bardziej pionowo oraz przy opuszczaniu, ale dzięki temu zachowują pozycję w układzie horyzontalnym. Jak nie trudno zauważyć, lotki na samych końcach wyróżniają się brakiem farby i tak trochę odcinają od reszty figurki. Wiąże się to z tym, że stanowią część gimmicku Silverbolta. W serialu Beast Wars używał ich jako broni i nie inaczej jest w wypadku zabawki. Rycerski Maximal potrafi strzelać lotkami niczym pociskami. Żeby to zrobić, trzeba odpowiednio energicznie pociągnąć za ogon, wówczas skrzydła poruszą się trochę do przodu i jeśli ruch będzie wystarczająco mocny, doskonale widoczne spusty mechanizmu powinny zawadzić o ciało i pióra polecą wówczas do przodu. No, w tym konkretnym egzemplarzu ten mechanizm ma już z tym nieco problemów. Zauważyłem, że przy strzelaniu w ten sposób jedna lotka wypada, a druga strzela, ale jedynie focha. Najwyraźniej jest to kwestia wyrobienia mechanizmu. Z kolei jeśli puknie się w spust manualnie, to piórko grzecznie opuszcza slot. No jakieś takie wybredne jest. Same pióra są często gubionym akcesorium, więc cieszę się, że udało mi się wyrwać kompletny egzemplarz. Są nie tylko strzałkami, w trybie robota posłużą jako broń do trzymania, więc po zgubieniu ich Silverbolt będzie niestety zdany na łaskę losu. Tryb bestii ma dwie pary skrajnie różniących się łap. Przednie są potężne, muskularne, zakończone ptasimi szponami, bardzo ładne zakrzywione pazurki. Jest tutaj staw kulkowy w barku. Beast Wars było jedną z pierwszych serii Transformers stosującą je na szeroką skalę. Oprócz tego zgięcie w łokciu i ruchome szpony, ten mały z tyłu osobno. Z kolei tylne łapy to tradycyjne wilcze stópki, znacznie mniejsze od przedniej pary. Tutaj również mamy staw kulkowy w barkach i zawiasowy w kolanie, także Fafik może załatwiać potrzebę swobodnie wyginając łapę na bok. Jeśli zaś pójdziemy za stawem kolanowym za daleko, to ujawnią się przedramiona z trybu robota, które chowają się w tym miejscu. Na ogonie także mamy ładną fakturę piór, trochę jaśniejszą niż te na skrzydłach, zaś pod nim cóż, dosyć komiczny element quasi-anatomiczny na czterech literach. No ta dziura powodowana jest faktem, że tyłek bestii rozszczepia się do transformacji i są tam wyżłobienia wchodzące w odpowiednie miejsca. No a złączone razem elementy dają taki właśnie efekt. Postarajmy się o tym zapomnieć, mimo że to jak z tym strupem, którego nie powinniśmy ruszać, a jednak wciąż rozdrapujemy. Także jakieś tam pozy da się przybrać w trybie bestii, kończyny są w sumie dosyć ruchome, można też trochę pokombinować ze skrzydłami, a po pochwyceniu w jakiś przezroczysty chwytak da się nawet strzelić pozę w locie. Porównania z figurkami Kingdom Beast Wars, na początek Primal i Cheetor. No mimo że widać, że Silverbolt jest zabawką z innej epoki, to w sumie w trybie bestii nie wygląda źle obok młodszych kolegów. Dalej miszmasz serii, Generations Rhinox i Kingdom Dinobot. Porównanie lataczy, Silverbolt i Nova Airazor mają zasadniczo prawie że taką samą rozpiętość skrzydeł, do kadru zakradł się też Rattrap. Nie mogłem nie zestawić Silverbolta z Quick Strike'iem, obaj pojawili się w końcu w serialu jednocześnie i byli jedynymi fuzorami, którzy się do niego załapali. Tutaj widać różnicę między klasą Deluxe i Basic. No i jeszcze na koniec zestawienie z Black Arachnią, nie mogło tego zabraknąć. Zakochana para, Jacek i Barbara.
Transformacji najlepiej jest zacząć od wyprostowania przednich łap, które staną się nogami trybu robota. Następnie wyczepia się elementy, na których osadzone są barki i zsuwa do siebie pod spodem, uzyskując tym samym talię i krocze. Te części lubią się rozjeżdżać na tym etapie i trzeba je przytrzymać. Swoją drogą dopiero teraz, transformując tę figurkę do recenzji, odkryłem bardzo schowaną naklejkę cieplną, ukazującą po dotknięciu logo Maximali. W ogóle jej wcześniej nie zauważyłem, a figurkę mam już kilka miesięcy. No cóż, z kolei tylne łapy trzeba przyciągnąć do przodu na specjalnych wysięgnikach i wyprostować. Przedramiona wskakują w miejsce wilczych łap idących do tyłu, głowa wilka chowa się zaś do wewnątrz ciała, a panel z karku tworzy osłonę krocza. Trzeba jeszcze tylko wyciągnąć głowę, zamknąć klatkę piersiową, zablokować na dobre nogi i zgiąć ogon na plecach. I tak oto Silverbolt staje przed nami w trybie robota. Jest to stanowczo jedna z bardziej wiernych serialowemu wizerunkowi figurek oryginalnego Beast Wars. Spoglądając na Silverbolta, faktycznie widzi się w nim bohatera pamiętanego z ekranu telewizora. Jasne, gdzieniegdzie jakieś detale są niedomalowane i nie wyglądają w 100% tak jak powinny, ale i tak wygląda to dobrze. Srebrny Grom nie jest bardzo wysoką figurką, na obecne standardy byłby takim, no, średnim deluksem, no ale znowuż skrzydła znacznie go powiększają, choć bardziej wszerz. Głowa dobrze oddaje animowany model, kolega ma tę swoją ala wilczą twarz, tyle że bardziej humanoidalną niż bestiowatą. Trochę brakuje na niej farby, ale jak się przyjrzeć, to wyraźnie widać nos, uszy, wyszczerzone zęby. Ta czarna obwódka okalająca oczy zawsze kojarzyła mi się z oldschoolową maską Wolverina. Generalnie patrząc na to widzimy serialowego Silverbolta, więc jest dobrze. Główka jest dosyć mała i może jedynie nieznacznie spoglądać na boki, to jest jej jedyny zakres ruchu. Niby staw obrotowy, ale przez zabudowany kołnierz Silverbolt nie odwróci się całkiem, no nie zrobi tego egzorcysty. Maximal jest szeroki w barach, z ciekawych detali na korpusie jest ta charakterystyczna czerwona perła na brzuchu, okalana takimi jakby małymi zębami. Fajna jest faktura na osłonie krocza, przypomina to jakąś bojową spódnicę, wzór taki jakby ala samurajski trochę. Podczas pozowania figurki warto ten element czasem przetrzymać, bo połączenie z resztą konstrukcji jest nieco słabe, przynajmniej w tym egzemplarzu. Najbardziej charakterystyczną cechą tej figurki i dla wielu pewnie też wadą jest jej rozłożystość, powodowana wyłącznie przez skrzydła. Przez nie Silverbolt jest strasznie rozpychający się na półce i kradnie miejsce, wokół którego spokojnie dałoby się ustawić jeszcze przynajmniej ze dwie figurki. Sytuacji nie ratuje spory garb z opuszczonym w dół ogonem, no nie dało się już tego lepiej skompresować. Ten mniejszy panel na plecach powinien też w sumie lepiej zasłaniać głowę wilka, ale niestety tego nie robi. Domyślnie pociąga się go do góry, ale ja jakoś tak wolę go opuścić, żeby zasłaniał ten łeb choć odrobinę. Żeby oszczędzić trochę miejsca wokół Silverbolta, można ustawić skrzydła pionowo, acz moim zdaniem wygląda to średnio i nie każdy ma na tyle wysokie półki. Cóż, ja osobiście lubię je opuścić na tyle, na ile się da, żeby utworzyły coś w rodzaju poncho. Taka konfiguracja podoba mi się chyba najbardziej. Tylne wilcze łapy rozkładają się na nawet fajne ręce ze stawami kulkowymi w łokciach. Przedramiona wydają się na pierwszy rzut oka odrobinę przykrótkie, ale generalnie nie jest z tym tak źle. Są ładnie wyrzeźbione palce zaciśnięte w pięści, niestety brak stawów w nadgarstku, ale dwa stawy kulkowe to ogółem też dobry wynik. Nogi nie przechodzą zupełnie żadnej konwersji, są to jedynie wyprostowane przednie łapy wilko-orła, ale można przyjrzeć się na niej jednej interesującej rzeczy. Mamy tu niby żłobienie w udzie na oszczędzenie plastiku, ale projektanci postanowili nie zrobić tutaj zwyczajnej półeczki, tylko ukształtowali ją na kość. Taką najbardziej kreskówkową kość, którą pogryzają wszystkie kreskówkowe psy. No, Fantastyczne po prostu. Beast Wars słynęło z organicznych detali, więc jak najbardziej to tutaj pasuje, choć sam pomysł wydaje się absurdalny. Tak jak wspomniałem, lotki ze skrzydeł można wpiąć w pięści i wówczas robią za, nie wiem, mini włócznie, pałki, mega łyżki do zupy. No jakoś tak pofechtować tym pewnie się da, a jakby się komuś nie podobało, no to ciężko znaleźć jakiś zamiennik. Silverbolt ma małe otwory na broń, ale trochę większe niż najmniejsze obecnie 3 mm, więc ciężko byłoby dobrać dla niego alternatywne wyposażenie. 20 lat temu pozowalność tej figurki po epoce klocowatej generacji pierwszej musiała robić wrażenie, dzisiaj jest raczej przeciętna, bez obrotów w pasie i w udach, bez skrętów w kostce, ciężko ciekawszą pozę, zwłaszcza gdy spory garb potrafi przeważyć, ale jakby się postarać, da się wykrzesać z tego furaska trochę dynamiki. Druga porcja porównań z figurkami Kingdom. Silverbolt nie skaluje się jakoś tragicznie, na pewno powinien być ciut wyższy od Cheetora, no ale mówi się trudno. Voyagery stanowczo będą go przewyższać, ale już na przykład skala z Rattrapem jest całkiem przyzwoita. Quick Strike to też przy nim także kurdupel, no dawne Basic to takie dzisiejsze Core, czy też wcześniej Legends. No ale najbardziej interesująca jest skala z Kingdom Black Arachnią, bo to z nią pewnie wielu chciałoby Silverbolta displayować. Troszeczkę jest za duża, żeby wyglądało to idealnie, ale na bezrybiu i niższy chłopak się nada. Jak widać, da się te figurki wypozować razem. Pierwsza Beast Warsowa para już może smalić do siebie cholewki, teraz tylko czekać na Kingdom Tigatrona dla Airazor. Doświadczenie z tą oldschoolową figurką jest całkiem przyjemne, mimo jej kilku mankamentów, takich jak nazwijmy to miejscożerność i vintage'owa obecnie pozowalność. Póki co nie ma lepszego, nowocześniejszego Silverbolta, więc fanatycy kompletowania drużyn mają tylko tę opcję. Nie twierdzę, że złą, ale też nie do końca pasującą do tych nowych wydań. Niemniej wciąż jest to kawałek solidnego klasyka, który nieźle się zestarzał, na pewno zostanie doceniony przez miłośników starszych kawałków plastiku i zajmie godne miejsce na Beast Warsowej półce. Warto się za nim rozejrzeć na portalach aukcyjnych. To by było na tyle w temacie. Dzięki za uwagę, tradycyjnie zachęcam do zostawienia komentarza i do usłyszenia ponownie już wkrótce, moi drodzy.